Witam Was. Nowy, piękny dzień. Wielki, wielki dzień, a dlaczego? No pewnie się domyślacie po tytule, ale dzisiaj oprócz tego, że będziemy starali się go wykorzystać na sto procent, tak jak każdy inny, to kończę swoją powieść, tak. A siódma. Będziemy wysłali dzisiaj do wydawnictw. Zobaczymy. Średni czas oczekiwania to nawet do sześciu miesięcy, także niestety o odpowiedzi dzisiaj się nie dowiemy. Co na śniadanko? Na śniadanko już Wam pokazuję. Klasyczna owsianeczka. No i co jeszcze z ważnych rzeczy w dzisiejszym dniu, ale to zabiorę Was ze sobą. Jak widzicie, pełno roślinek na moim biureczku. Szafa, ściana pusta. A to dlaczego? Już Wam mówię. A to dlatego, że dzisiaj będziemy składać szafę. Wielką, ogromną szafę. W sumie bardziej regał książkowy, dlatego że te książki, które są tutaj, są właśnie na tę szafę, te roślinki również. Także dużo się będzie dzisiaj działo. Ja lecę do konsumpcji. I co, pozdro. Godzinka dziewiąta czterdzieści, a my co? Klasycznie na bieganku. Zaraz zaczynamy starą trasą, więc zobaczymy, jak to będzie. Eee, no i co, pogoda dopisuje, bo jest zimno i to mi się podoba, bo wtedy, gdy biegam sobie w koszuleczce, to no jest mi naprawdę przyjemnie. Także co, lecimy, nagram jakieś przebiteczki, zobaczycie. No jestem podekscytowany dzisiejszym dniem, jest ostro, choć jestem troszeczkę spóźniony o dziesięć minut, bo ogarniałem kamery i tak dalej. Ale rozpierdolimy to. Nagrywa się, to bardzo dobrze. Tempo, nie wiem czy widzicie, dwa kilometry za mną. Prawdę powiedziawszy, nie ma co nagrywać, bo widoki takie sobie. Tempo cztery czterdzieści. Cały czas lecimy na tętnie sto sześćdziesiąt trzy. No i nie jest łatwo, powiem tak. Nie jest łatwo, ale dajemy radę. P R raczej nie klepniemy, ale to nic. Ale to nic. Właśnie przebiliśmy barierę czterech kilometrów. Jeszcze kilometr. Nie jest łatwo. Teraz zaczynamy podjazd. Niby nie mały, ale gdy jest się na ostatnim kilometrze, to nic nie jest łatwe. Także ostatni kilometr. Myślę, że czas wyjdzie gdzieś około dwa, dwa, trzydzieści, dwadzieścia trzy może. Zobaczymy. Tętno sto siedemdziesiąt jeden. Lecimy. O, cóż mogę powiedzieć?
Tempo cztery pięćdziesiąt jeden. W sumie tak jak obstawiałem. E, myślałem, że trochę szybciej będzie, trochę lepiej. I co? W sumie dopiero, w sumie dopiero niedawno zrozumiałem, e, że bieganie nie polega na e, ciągłych P R-ach, choć biegam już w sumie długo, ale nigdy jakoś nie zważałem na to tempo. Dopiero w sumie od jakiegoś pół roku rzeczywiście biorę pod uwagę to tempo i co? E, zrozumiałem, że zasada osiemdziesiąt dwadzieścia jest w sumie tu jak najbardziej adekwatna, że w sumie osiemdziesiąt procent twoich biegań to są, e, to w sumie nie są P R-y, to jest zwykła baza, a dwadzieścia procent, może nawet i mniej, to są P R-y, dobre wyniki, szlifowanie, dokręcanie śruby. Dopiero teraz to zrozumiałem, trochę późno, ale lepiej niż wcale. Także co, e, wracamy, słyszymy się niedługo, pozdro. Witam Was, ja już po rolowanku, jak sami widzieliście, godzinka jedenasta dwadzieścia pięć. Zapytacie, czemu tak późno? Albo i nie zapytacie, to nic. A dostałem jeszcze side taski, dwa dokładniej, musiałem wyjść z tym gagatkiem. No i e, wymienić butlę z SodaStreama. Takie taski, no czasami jest to frustrujące, e, kiedy ten planik nie wychodzi. No ale co już zrobić, trzeba się dostosowywać, trzeba być elastycznym i teraz od jedenastej dwadzieścia pięć do dwunastej pięćdziesiąt pięć, półtorej godzinki w pełnej koncentracji. Już Wam pokazuję. Wieża Jaskółeczki, Wiedźmin. Dopiero co zaczynamy. Wczoraj skończyłem e, tę część, którą Wam pokazywałem na ostatnim vlogu. Dzisiaj zaczynamy następne, następną. I e, co? Dwie książki na razie w sierpniu przeczytane, a mamy sierpień piąty. W tym miesiącu mam cel, żeby osiem, przynajmniej osiem przeczytać tych książek. Zobaczymy, jaką pójdzie. Raczej na spokojnie, bo mam dobre tempo. No i co? Kawuśka. Lecimy z Wiedźminem. Właśnie skończyłem e, czytać, dwunasta pięćdziesiąt pięć minutek wcześniej skończyłem, żeby to nagrać, żeby to dobrze wybrzmiało. E, sześćdziesiąt stronek sobie przeczytałem Wiedźmina. Jest to definitywnie jedna z gorszych części. E, a tak przynajmniej ja to odczuwam. Wieża Jaskółki. No nie podoba mi się za dużo wątków Sapkowskiego, ale co ja tam będę gadał, każdy z Was ma inną opinię, um, więc nie będę nic mówił, ale jedna bardzo dobra informacja oprócz słabej książki Sapkowskiego to taka, że już Wam pokazuję oto, co do mnie przyszło. Mamy szafę, będziemy ją składać, półkę, szafę, jak zwał, tak zwał. Słyszymy się w niedługim czasie. Pał.
Obiadeczek wykonany, już Wam pokazuję. Proszę zobaczyć, łososiek i e, fryteczki. No i co? Zjemy sobie, skoczymy po wiertarkę i, e, i montujemy. Tak chciałem Wam tylko pokazać ten posiłek, dlatego tylko nagrywam tę wstawkę. Także życzcie mi smacznego i ja życzę każdemu, kto to ogląda, również smacznego, jeśli jesz. Pozdrawiam. Działamy. Cóż mogę powiedzieć? Nieziemski timeskip wleciał, nie ukrywam, nieco się podenerwowałem, e, nieco się pomęczyłem, ale jestem, ale jesteśmy tu właśnie i co, dosyć mozolnie to poszło, znaczy jeszcze nie skończyłem, bo jest piętnasta pięćdziesiąt dwa, więc dosyć mozolnie to idzie. Cały plan został dnia rozjebany, tak można powiedzieć wprost, no ale nic, tak też się zdarza, tak też się zdarza, no i trzeba być elastycznym, tak jak już mówiłem. No nie zawsze idzie jednak po myśli, mimo wszystko starasz się być dyscyplinarny, e, chcesz być punktualny, no ale zawsze jakieś side taski wlecą, zawsze jakieś nieoczekiwane problemy. No tak to już jest i w sumie to jest piękne. I w sumie to jest piękne i wtedy można naprawdę korzystać z życia, być prawdziwym life userem, e, więc co i co? No i widzimy się już niedługo, myślę, że szesnasta trzydzieści skończę, no i wtedy zajmiemy się innymi taskami, ale to już będę Was informował. E, strzała. Cóż mogę powiedzieć? Tak wygląda mój pokój. Dwa ostatnie wkręciki tu nam zostały. I tam jeszcze są C deski, które pójdą tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Z tyłu one będą służyły. Tak tu po, po dwie na jednej szafce. No i tak naprawdę już trzeba będzie dokręcić i e, wszystko będzie. Jest godzina szesnasta dwadzieścia dwa. E, w dziesięć piętnaście minutek powinienem się wyrobić i, e, i co? I to będzie e, koniec. A, tak jak mówiłem, chcę to jak najszybciej skończyć, więc co, bierzemy się do robótki. No chciałbym dzisiaj skończyć w ogóle pisać tą swoją książkę, co jest ciekawe. E, nie wiem, czy mi się uda, mówiąc szczerze, bo jak to w pisarstwie No nigdy nie wiadomo. Nie wiem, kiedy do końca to skończę. Nie wiem, ile jeszcze stronek zostało. No ale mam nadzieję, że się wyrobimy. Mam nadzieję, że się wyrobimy ładnie. Skończę i coś ich powysyłam do wydawnictw. No nie do końca fajnie wyszedł ten dzień. Nie tak jak myślałem na pewno. E, ale co mogę powiedzieć? Cóż mogę powiedzieć wam? No staram się. Staram się i wydaje mi się, że o to w tym chodzi też poniekąd. E, właśnie o te codzienne starania. Nie zawsze plan pójdzie po twojej myśli. Przeciwnie, w sumie, tak wydaje mi się, siedemdziesiąt procent większej ilości przypadków, nawet bym powiedział, bym powiedział siedem na dziesięć przypadków to jednak są jakieś pewne mniejsze, większe zmiany w planie, ale tak jak już to powiedziałem przed chwilą, no to jest właśnie kwintesencja tego wszystkiego. No wiadomo jest, że wszystko, wszystko w planie zawsze ci nie pójdzie po twojej myśli. No i mimo wszystko trzeba się do tego dostosowywać, trzeba korzystać z tych szans nadarzających się. Czasami taka szansa, powiem wam, może zwiastować nawet coś dobrego, więc nie jestem zadowolony, że jestem w szarej piździe z planem. Nie jestem z tego zadowolony, ale no nic nie zrobię. Nic już nie zrobię. Staram się tylko złożyć dzisiaj tę szafę jeszcze, skończyć pisać tę książkę. Już nawet nie będę wysyłał tych propozycji wydawniczych, bo tego na pewno nie zdążę. Zjeść coś, żeby sobie ładnie dobić makrosy. Tym raczej będziemy kończyć. Jeszcze wiadomo, oczywiście trening, ale o tym nie muszę pewnie wam mówić. Więc co? No i co? Na pewno jesteście ciekawi, jak to finalnie wyszło. Wiem, że jesteście ciekawi, przynajmniej chcę w to wierzyć. No i co? Proszę kurwa bardzo, proszę zobaczyć to arcydzieło. Budzi kurwa podziw. A wygląda cały pokoik teraz. Tak to wygląda. Tu mamy kuźnię. Tu kolejna szafeczka właśnie przeniesiona. No generalnie ta szafka, ona jest głównie, miała być na książki. Jak widzicie, jest tu pełno bibelotów. Ale to tylko dlatego, że no jeszcze tyle książek nie mam. E, więc z czasem, gdy książki będą dokupywane, czytane, no to wtedy e, wiadomym jest, że, że właśnie niektóre z tych rzeczy, bardziej może nieprzydatne, e, będą e, znikały. Mamy godzinę, już Wam pokazuję, siedemnastą pięćdziesiąt. No to, co się dzisiaj dzieje z czasem, to jest e, masakra. Po prostu masakra. O, szybki posiłek.
Pisanko, mam nadzieję, że skończę. No zostało mi naprawdę niemało, nie sposób mi powiedzieć ile, ale mam nadzieję, że skończę. No i trening dziś plecy, tylne barki i brzusisko. Także rozpierdolimy to, bo ciężki był ten dzień, nie ukrywam. Mimo że nie porobiłem wcale tak wiele właśnie, to był intensywny i dosyć emocjonalny, tak bym powiedział, bo <laughs> troszeczkę się nawkurwiałem z tą szafą, więc był emocjonalny, był ciężki. Czy taki produktywny? Powiedzmy, powiedzmy, że tak, nazwijmy to w ten sposób. E, no i będę zaraz przechodził do konsumpcji, tylko na szybko sobie zrobię. Zaraz zobaczycie co. Strzała. Cóż mogę powiedzieć? Godzina dziewiętnasta dziewiętnaście. I co? E, mógłbym kłamać, mógłbym zakładać, ale będę szczery, skończyłem. Oficjalnie skończyłem siódmą powieść w swoim życiu. E, czuję pewną nostalgię, czuję pewien niedosyt, czuję pewien głód. Chciałbym pisać więcej, chciałbym pisać szybciej i mocniej, ale tak się nie da. Albo i da, ale ja jeszcze nie opatentowałem tego systemu. Wszystko może przyjść z czasem. No i co? Jestem zadowolony. Dystopijno-obyczajowy romans, gdyby ktoś pytał albo nie pytał. E, jestem ogólnie zadowolony. I co do wydawnictw właśnie, e, chciałbym, bardzo chciałbym, by ta, pół, e, by ta książka ukazała się w Empikach, w księgarniach, wszędzie. No ale czy jest to możliwe? Teraz tak chwilę e, debatujmy nad tym. No jest, kurwa, ale cholernie ciężko, cholernie ciężko, bo przynajmniej z tego, co mi wiadomo, choć mogę się mylić, no wydawnictwa tradycyjne obecnie w Polsce, czyli tradycyjne, e, tak dla wyjaśnienia wszystkim tym, którzy nie wiedzą, tradycyjne wydawnictwa sto procent kosztów. Wydawnictwa typu hybryda, połowę ty, połowę oni. Tak naprawdę to w sumie nie wiesz, ile ty płacisz procent. Może się okazać, że tak naprawdę siedemdziesiąt pięć, a wydawnictwo robi cię w chuja, a oni płacą tylko dwadzieścia pięć. No i wydawnictwa typu self-publishing, e, nie będę krytykował, choć no uważam, że to jest dla ludzi, którzy no albo chcą spełnić swoje marzenie, a wiedzą, że nie zdołają w tradycyjnym, wtedy zgodziłbym się z tym, ale w takim normalnym przypadku, w moim przypadku, nigdy bym nie skorzystał z takiej opcji. Wydaje mi się, że trochę, trochę byłoby mi po prostu wstyd, no i też koszta, wiadomo, koszta to wszystko się łączy. No i ja generalnie celuję w to wydawnictwo tradycyjne. Czy jest to możliwe? No jest. No jest, no bo jednak no te wydawnictwa przyjmują debiutantów, choć właśnie bardzo niechętnie. Bardzo niechętnie na słabych warunkach, choć szczerze, powiem Wam tu i teraz, warunki mnie kurwa nie obchodzą. Mógłbym dostawać nawet z tego dwa procent, bo dla wszystkich tych, którzy właśnie nie wiedzą i nie są obeznani, tyle mniej więcej dostają właśnie mm, autorzy. Mniej więcej od dwóch Do dziesięciu procent maksymalnie. dziesięć do piętnastu procent maksymalnie, gdzie i tak dziesięć procent może się wydawać, że gdy mówimy o książce, która sprzedała nawet i sto tysięcy egzemplarzy, fajnie. No ale gdy weźmiemy pod uwagę to, że książka kosztuje załóżmy czterdzieści złotych i mamy cztery złote od książki, no to te sto tysięcy to jednak byłoby czterysta tysięcy złotych. No to to jest zajebisty wynik, choć no mało która książka może sprzedać sto tysięcy, bo to już naprawdę taki, tacy mainstreamowi pisarze polscy. Jesteśmy w Polsce, więc mówię o Polsce oczywiście. Więc nieważne są dla mnie warunki. To może być dwa procent tantiem, to może być cztery procent, no jeden czy zero procent może na takie coś bym nie przystał, bo jednak fajnie byłoby żyć z pisarstwa. E, ale w takie właśnie wydawnictwa tradycyjne celujemy. Kolejnym na pewno, e, mocnym takim problemem jest czas, choć no to na to już nie mogę wpłynąć. No wydawnictwa pewnie też, bo jednak oni dostają setki tysięcy propozycji wydawniczych miesięcznie. Tak też no ten czas oczekiwania na w ogóle odpowiedź bądź brak odpowiedzi może być do sześciu miesięcy, bo tak właśnie, to kolejna ważna informacja, musicie zapamiętać, że tak właśnie działają wydawnictwa w Polsce. Nie odpowiemy Ci, a to spierdalaj. No ale Ty nie wiesz, czy powinieneś czekać trzy miesiące, czy sześć miesięcy, kiedy jakby spotykasz się z odrzuceniem. Nie wiesz tego. Czy po trzech miesiącach już powiedzieć sobie, ok, zostałem odrzucony, czy po sześciu miesiącach powiedzieć sobie, ok, zostałem odrzucony, czy czasami, gdy wydawnictwa mają natłok propozycji, po dwunastu miesiącach dopiero możesz powiedzieć po roku, że ok, przez to wydawnictwo właśnie zostałem odrzucony. No, jest to śmieszne, jest to absurdalne, no ale, no ale takie są realia. Takie są realia wydawnicze, wydawnicze. Ja też mogę być ignorantem, mogę być kurwą w tym przypadku, bo no nie wiem, jak to wygląda ze strony recenzenckiej, nie wiem, jak to wygląda ze strony samego wydawnictwa. Może oni naprawdę sobie nie radzą z tym natłokiem. Może tak być. Ale w tym przypadku ja tego nie wiem i pozwolę sobie postawić na egoizm, pozwolę sobie postawić na siebie w pierwszym miejscu, no i powiem, że chuj w dupę wydawnictwom. Tak mogę powiedzieć, choć chyba nie powinienem, bo w sumie no nie powinienem, bo potencjalnie <laughs> któreś z nich mogłoby mnie e, przyjąć, ale no nic, zobaczymy. Skończyłem, więc e, co, napisałem jeszcze streszczenie, notatka o autorze oraz konspekt, bo każde wydawnictwo właśnie, no przynajmniej większość wydawnictw takich tradycyjnych, lepszych tego wymaga, więc to zostało napisane. No i co, godzinka dziewiętnasta dwadzieścia pięć dochodzi, szybkie przebieranko i lecimy na trening. Koniec już z tym pięknym monologiem na temat książki. Tak chciałem się wypowiedzieć, bo, bo taką miałem po prostu ochotę.
Tak, ja już gotowy do treningu i tak, jestem w tych samych ciuchach. W gwoli wyjaśnienia od momentu, gdy zacząłem składać te meble, ten mebel w sumie, pocić się, to przebrałem się w ciuchy robocze, w których ćwiczę, więc dokończymy trening. Więc co? Zaczynamy sobie trening. Powtórzę, plecy, tylne bareczki i brzusisko. Lecimy, rozpierdalamy. Mam ochotę na kurwa ostrą pompę, więc takowa też będzie. Cześć, witam Was w moim pokoju z nieco innej perspektywy. Martwe, ciężary bitumiczne, dyszka, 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 piątka, e, cztery dyszki. Cztery dyszki, piątka, cztery dyszki, piątka, czterdzieści pięć, sztanga, dziesięć kilo, razem stóweczka na martwy. Nie stanowi to dla mnie większego problemu, co zaraz zobaczycie, ale niestety więcej ciężarów nie mam. Znaczy się mam, tak można powiedzieć, mam tam jeszcze jakieś piąteczki, ale tu, jak widzicie, tu kucnę, tyle miejsca, tyle miejsca, więc e, nic się, nic się już niestety nie mieści. Muszę sobie kupić większy gryf. Co prawda wiem, że e, ciężary stalowe byłyby o wiele lepsze, ale tak się już złożyło, że jakoś na początku swojej kariery e, kupowałem bitumiczne, no i e, głupio mi było później to wszystko zmieniać, więc teraz e, gustuję w bitumicznych, jak na razie. No więc muszę kupić o wiele dłuższą sztangę, żeby te ciężary wchodziły, no bo z tego właśnie no, słyną ciężary bitumiczne, że są e, tak duże, no ale może skończę pierdolić i po prostu zrobię sobie co, let's go po prostu, co ja mogę powiedzieć. Nie będziecie widzieli dużo, może zrobię bardziej w ten sposób kamerę, że tak będzie lepiej. No i lecimy, nie? No i taka prosta serieczka, osiem e, powtórzonek na stóweczce. No chciałbym, chciałbym szczerze te P R-ki, bo obecnie na klatę również biorę sto kilo, w siadzie również, no i nie mam więcej ciężarów. Znaczy się mam, jeszcze raz powtórzę, ale nie mieszczą mi się już na sztangę, więc niedługo trzeba będzie dokupić sztangę, żeby te P R-y jakoś ładne sobie ładować na tym kanaliku, żeby wam się chwalić. Witam was ponownie w moim pięknym pokoiku z piękną, dużą szafą. Tym razem na sztandze dyszka, dyszka, piątka, piąteczka, razem trzy dyszki, po tamtej stronie trzy dyszki, sztanga, dyszeczkę, czyli siedem dych. A co będziemy robić? Wiosłowanie. Będziemy robić wiosłowanie. E, w sumie taki ciężar spoko, dosyć, e, spoko ciężarek. Dobra, jakoś chyba was ustawiłem. Mam nadzieję.
Nawet i trzynaście powtórzeń, bez przedłużania. Teraz będzie podciąganko, już was tutaj wyżej nie, nie podciągnę, więc nie będziecie pewnie widzieli teraz, ale postaram się to jakoś mądrze nagrać. Witam ponownie w kuźni. Cztery serie martwego, cztery serie wiosłowania, trzy serie zostały zrobione. No niestety wam nie pokażę, bo mam na klacie, ale tutaj mamy, o tu na górze, nie wiem czy to widać nawet, ale mamy na górze e, drążek do podciągania. Dwa na wąskim, dwa na szerokim chwycie. E, no dwa w sumie na wąskim siadły, trzeci na szerokim i teraz ostatnia, czwarta seria na plecki na szerokim chwycie. Zrobimy sobie podciąganie. No i co, nie ma co pierdolić. Powtórzonek, w sumie jako taka ostatnia seria nawet w porządku, jestem zadowolony. Pozdrawiam, koniec pleców. Kuźnia wita. Kuźnia wita. Teraz face pulling, cztery serie już zrobione. W sumie teoretycznie dwadzieścia siedem i pół kilo tutaj jest, ale wiem, że siłownie tam mają jakieś przeliczniki, tak? Akurat jestem ignorantem w tym przypadku, bo w sumie no, od jakiegoś półtorej roku ćwiczę w domu. Chyba tam jeden do dwóch, czasami jeden do czterech, nie wiem. Nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, więc nie będę kłamał, ale wiem, że jakieś przeliczniki są, więc wygląda to frajersko, ale w rzeczywistości na siłowni chyba tak nie jest. Przechodzimy do serii. W sumie nie wiem, jak będzie to widać. Teraz patrzę się na kamerkę, ale chyba, chyba w miarę dobrze. Nie wiem, może coś będziecie widzieli, mam taką przynajmniej nadzieję. Dobra. No, tu akurat mógłbym zarzucić troszeczkę więcej. To przyznaję, ale to na spokojnie. Teraz przechodzimy do ostatniego ćwiczonka na hantelkach małych. Będziemy zaczynali właśnie sobie na tych oto hantlach dwudziestą drugą serię. Będzie to piąta seria z... W sumie nie wiem, jak to ćwiczenie nawet się nazywa, tak wam powiem. Eee, ale co, jest dobra pompeczka. Sobie teraz serię na tych hantelkach. Nie wiem, czy coś będzie widać. Postaram się jakoś to mądrze wykonać. Jakoś mądrze wykonać. Nie wiem, czy coś będzie widać. Chyba tak. Kolejna pompeczka. Nie ma co pierdolić. Teraz zaczynamy allaszki tutaj. Później cztery, e, cztery serie e, po minutkę. Taki na doszlifowanie deseczki. I co? Lecimy. Ponownie kuźnia. Tym się nie frasujcie. To jest nieważne, ten obiektyw. E, co? Allaszki. Trzy dyszki. Aha, zapomniałem dołożyć. Dołożę na wizji. E, I co?
Godzina dwudziesta druga dwadzieścia pięć. Jest dosyć późno, cóż mogę powiedzieć. Eee, jeszcze się rozciągałem. A, i kamera GoPro padła, dlatego nie dograłem jeszcze rozciąganka i, mm, i deski. Eee, no wiele Was ominęło, arcyciekawe ćwiczenie jak deska. E, no i co? E, jeszcze byłem na szybkich zakupkach właśnie, żeby zakupić. O, to już Wam pokazuję co na kolację. Nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że tak. E, pinsa, w sumie zajebiście makrosowa, fajnie też jakościowa. Dajecie co lubicie i macie pełnoprawny, fajny posiłek. Nawet nie musicie brudzić talerza, bo robicie w opakowaniu od niej. Taki tipa wam, takiego tipa Wam daję. Więc e, co, jestem już wyczerpany. Był to dość emocjonalny dzień, mocny dzień. Mm, Czy aż taki produktywny jak chciałem? Oczywiście, że nie, ale e, mam nadzieję, że następne takie będą. Na następny materiał szykuję coś innego. Nie będzie to klasyczny vlog, e, ale to zobaczycie, więc stay tuned i kurwa subskrybujcie i dawajcie te dzwoneczki, żeby wam przychodziły powiadomienia, sukinsyny. Miłego wieczorku, miłego dnia, niezależnie kiedy to oglądacie. Dobra.